Z racji, że jeszcze mam jednak trochę takiej <laughs> dziewczęcości w sobie, to mam tą nutę Kushin to koniec. Ja ją przerobiłam na taką bardziej dziewczęcą, na taką dziewczęcą, wiecie, na damską wersję, bo też mam takie historie różne jak każdy i po prostu, no, wzięłam tą piosenkę, żeby nie było, że nadal, że udaję chłopaka czy coś, to mam ją jako damską wersję. Niestety tak już jest, ja cię kocham, ty mnie nie, odchodzisz gdzieś daleko, nie pytam cię o drogę, może ci się przypomnę, o ile nie będzie za późno, bo kiedyś moje serce może być zamknięte furtką. Nie jest tak, że możesz mieć mnie na jakiś czas porzucić, po czasie znowu mnie brać jak zabawkę. Sorry, ale nie myśl nad nami, czy przyjaźń, czy miłość, bo to bardzo rani. Nie wytrzymam dłużej, patrząc się w twoje piękne oczka, siedząc obok ciebie i nie móc cię pocałować, to się nazywa kochać, bez znaczenia na resztę. Sorry, ale nie chcę więcej, nie chcę więcej cierpieć, ja to pieprzę. Spójrz w kalendarz, przypomnij sobie zakreślanie dni, kiedy byłam przy tobie, kiedy było nam dobrze, kiedy mówiłeś, że kochasz, że będzie tak zawsze, że nie będzie końca. Kochaj albo znienawidź, brać albo zostawić. <clears throat> Nie bądź obojętny, nie graj uczuciami, klucz do mojego serca, wyrzuć gdzieś daleko w morze i obiecaj mi, że nie będziesz chciał go z powrotem. Kochaj albo znienawidź, brać albo zostawić, nie bądź obojętny, nie graj uczuciami. Ja tylko tęsknię nocami, ty wolałeś mnie w tych chwilach zostawić, nie jesteśmy dziećmi. Miłość to nie jest zabawa. Pytam się tylko, po co były te wszystkie starania, tak masz rację. Popełniłam wiele błędów, ale byłam przy tobie, a ty byłeś w moim sercu, tak. Nic nie dzieje się przypadkiem, ale to nie znaczy, żeby porzucać. Naszą tratwę mogą być huragany, sztormy i fale, ale zawsze ci mówiłam, że z tobą zostanę. Mam zdjęcia, ramki, wszystkie te duperele teraz nic nie znaczą, choć kiedyś to było wiele, niestety. Wszystko poszło na marne. Obwiniaj mnie dalej, sam mówiłeś, że na zawsze. Czym zawiniłam? Nie moja wina, że kolejna łza spływa, to tylko co jest w środku, to takie serduszko biło dla ciebie od początku. Teraz i tak cię to nie obchodzi. Kochaj albo znienawidź, brać albo zostawić. Nie bądź obojętny, nie graj uczuciami, klucz do mojego serca, wyrzuć gdzieś daleko w morze i obiecaj mi, że nie będziesz chciał go z powrotem. Kochaj albo znienawidź, brać albo zostawić. Nie bądź obojętny, nie graj uczuciami. Ja tylko tęsknię nocami. Ty wolałeś mnie w tych chwilach zostawić. Pewnie zaraz spytasz, czy jest jeszcze jakaś szansa. Patrzę w twoje spojrzenie i wiem, co jest szczere. Widzę tam nieporozumienie, nić, która w tobie pękła. Powiem ci tak, chcę wyrzucić cię z mojego serca. Dlaczego? Zabawię się w proroka, jak ty czasami, że nic nie wyjdzie, że nie będzie drugiej szansy. Szczerze ci powiem, że mam dość motywowania do działania, bo co chcesz, ale nie działasz. Znasz mnie, wiesz, że mam chwilę zwątpienia, ale to już kilka ładnych lat, kiedy lecę jak bumerang. Raz jestem na dole, a raz się wznoszę. Może kiedyś to zrozumiesz, gdy zmierzysz się z losem. Nauczysz się na błędach, poznasz życie i pewnie będzie szkoda, że ci w nim nie towarzyszę. Sam podjąłeś wybór, nie wiedząc, jak to powiedzieć, więc jak widzisz, kochanie, robię to za ciebie. Kochaj albo znienawidź, brać albo zostawić. Nie bądź obojętny, nie graj uczuciami, klucz do mojego serca, wyrzuć gdzieś daleko w morze i obiecaj mi, że nie będziesz chciał go z powrotem.
Kochaj albo znienawidź, brać albo zostawić, nie bądź obojętny, nie graj oczami, ja tylko tęsknię nocami, ty wolałeś mnie w tych chwilach zostawić. Kochaj albo znienawidź, brać albo zostawić, nie bądź obojętny, nie graj uczuciami, klucz do mojego serca wyrzuć gdzieś daleko w morze i obiecaj mi, że nie będziesz chciał go z powrotem. Kochaj albo znienawidź, brać albo zostawić, nie bądź obojętny, nie graj uczuciami, ja tylko tęsknię nocami, ty wolałeś mnie w tych chwilach zostawić.